Zabieg karboksyterapii przy użyciu maski jest zabiegiem całorocznym, dla każdego typu skóry o wszechstronnym zastosowaniu. Przed zabiegiem karboksyterapii należy dokładnie oczyścić skórę. W tym celu używamy emulsji do mycia skóry oraz intensywnie nawilżającego toniku Storyderm na bazie dwudziestoprocentowego kwasu hialuronowego, który może być stosowany do każdego typu skóry. Następnie stosujemy maskę dotleniającą Storyderm, która dzięki swoim właściwościom dokładnie czyści i przygotowuje skórę do kolejnego etapu zabiegu. Nakładamy niewielką ilość, delikatnie rozsmarowujemy i czekamy około trzydziestu sekund. W tym czasie pojawiają się cząsteczki tlenu. Po wygenerowaniu się pianki z cząsteczkami tlenu maskę wmasowujemy do całkowitego wchłonięcia, a następnie dokładnie zmywamy. Maska idealnie się wmasowuje, jest przyjemna w odczuciach i daje natychmiastowe odświeżenie skóry. Żel nakładamy na całą twarz i szyję przy pomocy pędzelka. Ważne, aby do zabiegu zastosować całe opakowanie. Wówczas uzyskamy najlepsze rezultaty zabiegowe. Żelu nie należy w żadnym wypadku wmasowywać w skórę, gdyż się wchłonie i nie będziemy w stanie nim nasączyć maski w płacie, która stanowi kolejny element zabiegu. Po nałożeniu płatów na twarz i szyję dociskamy maski do twarzy, pozwalając, aby nasączyły się aktywnym żelem. Wówczas zachodzi efekt Bohra. Wytworzone na powierzchni twarzy małe bąbelki dwutlenku węgla wywołują naturalną reakcję skóry. Możemy czuć kłucie, pieczenie, swędzenie w zależności od wrażliwości naszej skóry. Te odczucia mogą być różne. W miejsce dwutlenku węgla organizm wysyła poprzez krew duże ilości tlenu. W naczyniach włosowatych następuje zwiększenie przepływu krwi. Skóra dotlenia się oraz zwiększa się metabolizm komórek skóry, co bezpośrednio przekłada się na kondycję skóry. Kiedy maska całkowicie się namoczy, pozostawiamy na twarzy przez minimum dwadzieścia pięć minut, nie dłużej jednak niż czterdzieści minut. Im dłuższy czas, tym lepszy efekt zabiegowy. Po ściągnięciu maski dokładnie zmywamy żel mokrą myjką.
Na zakończenie stosujemy odpowiedni dla skóry krem. Widzimy, że skóra jest rozjaśniona, uelastyczniona, nawilżona i napięta. Dzięki swoim właściwościom maska C O dwa może być stosowana do każdego typu skóry, niezależnie od pory roku.